Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i Już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W wyniku fermentacji glukozy otrzymano 2,3 kg etanolu. Oblicz masę glukozy, którą poddano fermentacji. Żeby cokolwiek tutaj zrobić, musimy najpierw przeprowadzić tą fermentację tej glukozy, aby móc wpisać dane do tego zadania, o które nas proszą. Mamy fermentację glukozy. No to zaczynamy od tego, że musimy sobie zapisać wzór sumaryczny na glukozę. Fermentacja dzieje się pod wpływem drożdży. Ok. I tutaj mamy podpowiedź, że powstał nam etanol. Jakbyście nie pamiętali oczywiście. No i tutaj jeszcze będzie CO2. Ok. Z tej strony mamy C6, tu C2, tu C1, czyli tak średnio zaczynać od C, liczymy wodory. Tu mamy 12 wodorów, tu 5 i jeszcze 1, czyli 6. O. A żeby było tak samo, to musimy dać dwójkę, żeby to zwiększyć. I teraz po lewej i po prawej stronie mamy po 12 wodorów. Tym samym zmieniliśmy tutaj ilość węgla. 2 razy 2 to 4. I teraz tutaj musi być też 2, żeby dało nam to C6, czyli dajemy sobie dwójeczkę. I węgle nam się zgadzają, to sprawdźmy sobie jeszcze tleny. Tu mamy 6 tlenów, tu 2, to wymnażamy, czyli 4, 2 dać 4, 6. Ok, mamy posprawdzane, współczynniki stechiometryczne też są już podobierane. Możemy czytać to zadanie jeszcze raz. W wyniku fermentacji glukozy otrzymano 2,3 kg etanolu. Czyli tutaj mamy tą naszą daną. Oblicz masę glukozy, czyli tutaj, którą poddano fermentacji. I teraz skupiamy się na tym i na tym. Musimy policzyć masy cząsteczkowe zarówno jednego, jak i drugiego. Przy czym trzeba tutaj uważać. A dlaczego? Już spieszę z wytłumaczeniem. Musimy policzyć masę cząsteczkową tego związku i tego związku łącznie z tym współczynnikiem stechiometrycznym, bo po to to dobieraliśmy. Ok. Przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych i liczymy, że mamy tutaj C6, czyli 6 atomów węgla w tej cząsteczce. Węgiel waży 12 unitów.
Tutaj mamy 12 atomów wodoru, który waży 1 unit oraz 6 atomów tlenu, który waży 16 unitów. Wymnażamy. 72 unity, 12 unitów oraz 16 razy 6, 96 unitów. Sumujemy i otrzymujemy 180 unitów. Ok, pierwsze za nami. Teraz możemy sobie zrobić tak sprytnie, że weźmiemy sobie 2 razy i nawias. Najpierw wyliczymy sobie nawias, a potem policzymy sobie to razy 2. Ok, i teraz mamy następująco. Mamy dwa atomy węgla. Uwaga, 6 atomów wodoru, no i jeden tlen. 24, dodać 6, dodać 16. I teraz musimy sobie to ze sobą sumować i wymnożyć to jeszcze razy 2. Ok. Teraz mamy wszystkie dane, aby móc to zapisać. Zaczynamy od x kilogramów, które mamy zapisane pod glukozą, czyli równa się 180 unitów. I tutaj mamy daną 2,3 kg i tutaj to waży 92 unity. Proporcja zapisana, możemy to wyliczać. Zaczynamy tam, gdzie jest x, czyli mamy x razy 92, czyli 92x równa się 180 razy 2,3. Dzielimy zawsze na liczbę przy niewiadomej. I na kalkulatorze. To ze sobą wymnażamy, na to dzielimy i otrzymujemy 4,5 kg. I żeby się nikt nie czepiał, 4500 gramów. A czego cośmy to liczyli? Masę glukozy, czyli to, co policzyliśmy tym x-em, to jest masa glukozy podczas tej fermentacji. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.